Dzień dobry, do oglądania.
Dzień dobry i zapraszamy do oglądania.
Dzień dobry, dzień dobry, do oglądania.
<laughs> Okej, tak może być. You, you... No dzień dobry wszystkim. Dzisiaj niedziela, godzina szósta, chyba szósta trzydzieści. Ja już wstałem, już jestem po kawce. I tu takie coś mi robię. Pyszny, chrupiący chlebuś. Ale pszenny. Nie żytni, tylko pszenny. Panowie już ten, zaczęli dom, zaczęli, bo widzę już tam, już tam dłubią, o szóstej rano przyszli i tam przygotowują ten, bo dzisiaj ma, dzisiaj ma przyjechać ten dom. Będą stawiać, ja to nagram. Troszkę dzisiaj sobie drzewa porąbię. Kurki już dostały jeść, najedzone. Kikuś dostał jeść, najedzony. Tak. Także wszyscy są happy. No ja sobie dzisiaj zjem kawałek chlebka ze smalczykiem. Mm. No chlebuś wyszedł, już go wyjąłem. Chlebuś wyszedł pyszniuni. Już kawałek spróbowałem, jeszcze jest ciepły. Mm. Kromkę sobie jedną ukroiłem. Tutaj wyszedł taki, a spod spodu taki ładny, przyrumieniony. Mm. Zaraz oczywiście sobie kromeczkę zrobię. Pomimo, że to rano, ja tak rano nie jem, ale no jak tu się powstrzymać, jak tu cieplutki taki chlebuś. Mm. To akurat teraz jak włączyłem kamerę, to, to przestały piać. Trudno jest tak wyczuć. To trzeba cały czas mieć włączoną kamerę i nie jest łatwo. To jest kogut sąsiad, sąsiad. On jest tam za płotem. No ten, mam teraz chwilkę czasu, to tutaj się odniosę do, do paru komentarzy, a szczególnie do, do dwóch, czy do dwóch takich. Bo tu napisał taki pan Jaja Pusześ M W, taki manik. I on napisał tak. Mm, widać, że Kambodża robi dobrą robotę, ściąga samych nierozgarniętych z Polski. Eee, słuchaj, bo tutaj nie napisałeś swojego imienia, tylko jakiś tam jest nick, Jaja Pu, Jaja Pu, to może ja będę mówił na ciebie pan rozgarnięty. Eee, Kambodża robi dobrą robotę, ściąga samych... To nie, to nie Kambodża yy, <laughs> ściąga yy, samych nierozgarniętych, tylko ci nierozgarnięci uciekają od tych rozgarniętych, bo mają po prostu, mają kompleksy, źle się czują przy tych takich rozgarniętych, elokwentnych, mądrych, wykształconych, dobrze ułożonych. Po prostu uciekają do, do świata takiego y, tych ludzi nierozgarniętych, bo czyli my jesteśmy tymi osobami nierozgarniętymi, tymi, którzy tutaj, e, tutaj przyjeżdżają i oni nie chcą, bo to są dwa różne światy. Osoby rozgarnięte i osoby nierozgarnięte. My zaliczamy się do tych osób nierozgarniętych, dlatego się tutaj, e, dlatego się tutaj spotykamy. Także, e, także to nie Kambodża ściąga, tylko, e, tylko my po prostu nie chcemy, nie chcemy być z osobami rozgarniętymi, z tymi taki, takimi ładnie ułożonymi. Następny komentarz, który napisałeś, panie rozgarnięty, e, to jest, odnosi się tutaj do tego mojego kolegi e, Kacpra. E, napisałeś tak, panie rozgarnięty. Magister po Uniwersytecie Warszawskim jeździ wozem drzymałym z teleskopem i nie ma porządnej pracy, a na dodatek celowo robi błędy w polskim języku i płodzi dzieci. No lepszego kawału jeszcze nie słyszałem. No, Kacper, Kacper też dołączył tutaj do tych, do tych nierozgarniętych, bo te również, również uciekł od, od tej, od tej elity tych rozgarniętych i szuka jakiegoś nowego życia. I ja jestem, ja dla niego jestem pełen podziwu to, co on robi, bo on, on cały czas czegoś szuka. To jest bardzo kreatywna osoba, bardzo mądra, bardzo pracowita przede wszystkim, bardzo pracowity. On wziął całą swoją rodzinę i przyjechał, i przyjechał do Azji. I, i on tutaj, on jest tutaj krótko, ale on jest tutaj bardzo, bardzo szczęśliwy. A opowiadał mi tam, że tam z, z tymi osobami rozgarniętymi on nie był za bardzo szczęśliwy i chciał, chciał dołączyć do tej grupy tych osób nie, nierozgarniętych, czyli tutaj w Kambodży. Eee, celowo tak, on mówił, że celowo, bo, bo rozmawialiśmy właśnie o tej ortografii, o tej wymowie, o tej wymowie, że ja jestem taki nieortograficzny, że robię błędy, że niestylistycznie, że chaotycznie bardzo opowiadam i, i on też mówił, że, że też od pewnego momentu przestał zwracać na to uwagę.
Przestał być szablonowym, bo to są, to są szablony, w których się ludzie zamykają, że wszystko ma być tutaj, ma być kropeczka, tu ma być przecinek, to są takie szablony, że się robi ten, ten umysł się robi taki bardzo sztywny, nie, nie jest, nie jest elastyczny. I właśnie o tym myśmy tutaj, myśmy o tym rozmawiali, on też o tym opowiadał, nie? I on od tego po prostu odszedł, bo to nie jest naprawdę, <clears throat> wydaje mi się, że to nie jest y, takie najistotniejsze w życiu, żeby, żeby ładnie się wypowiadać, żeby y, stosować ortografię. I ja już teraz też, ja też widzę często na telefonie, na telefonie jak ktoś do mnie pisze, tam też pisze się z błędami, bo to wiadomo, się dziobie na tym telefonie, to ten. I ja nie wracam do tego, jak zrobię jakiś błąd na tym, to ja tego, do tego nie wracam, po prostu przekazuję jakąś tam myśl. Nie jest to, przestało to być już od dawna dla mnie istotne. I Kacper ma teraz też, też tak podobnie, to jest takie podobne, podobne myślenie. No, dlatego jesteśmy tutaj, dlatego tutaj jesteśmy w Kambodży, bo mm, od, od, odcinamy się od, odcinamy się od tych ludzi, którzy są, e, którzy są tak ładnie poukładani, szablonowo, ortograficznie i to, i, i to, e, no i to, no tak jak teraz ja mówię, też się zacinam, nie, nie mówię to tak, tak składnie. Ale ja to, i ja to zresztą mówię spontanicznie, bo to, bo to nie jest tak, że ja teraz, teraz to, co mówię, odpowiadam na ten komentarz, że ja to się przygotowałem do tego. Ja po prostu przeczytałem te komentarze, włączyłem e, kamerę i, i mówię, co na ten temat myślę. Także e, e, panie, panie rozgarnięty, e, ja ze swojej strony tak o, życzę, e, życzę panu wszystkiego dobrego, żeby to rozgarniętość była jeszcze bardziej się rozgarniała u pana, żeby to było wszystko tam się ładnie, ładnie układało, szablonowo, żeby to wszystko było tak jak, tak jak się należy. My, my tobie, panie rozgarnięty, nie będziemy przeszkadzać. My uciekamy od pana rozgarniętego, nie, nie uciekamy, opuszczamy pana, pana terytorium i przeprowadzamy się do Tutaj kolega mi tam w komentarzach zasugerował, że y, tą, y, tą półkę, którą robię na drzewo, że bo ona ma dość długi odcinek tutaj, tu jest ponad dwa metry ten odcinek i że jak ja tutaj naładuję dużo drzewa, że to się po prostu będzie wyginać. Chociaż to bambus jest tak silny, że nawet, e, nawet to się będzie wyginać i, i ten, to on i tak nie puści, ale, ale ja się zastosuję do tego, bo ja też o tym wcześniej myślałem, żeby zrobić tutaj po środku, żeby zrobić wspornik. Tutaj tu już dałem taką tą i ten, zrobię tutaj jeszcze takie, takie dodatkowe, no będzie to tak, to od, od razu to się, ja wiem, że to się widzi od razu takie coś, że, że tu powinno być jeszcze takie dodatkowe zabezpieczenie. Znaczy nie zabezpieczenie, tylko taki, taki wspornik, żeby to się, żeby to się po prostu nie uginało. No. Także robię to. No ja czekam teraz na znajomych, mają przyjechać z Anglii. E, dzisiaj oni lądują o, o dziesiątej w Phnom Penh. Tam już oczywiście będzie e, taksówka na nich czekała. E, będą gdzieś, no nie wiem, to trzy godziny gdzieś, gdzieś, no gdzieś, no dziesiątej ląduje, to pewnie tam dopiero jak z lotniska wyjdą, to będzie przed jedenastą, także tutaj będą, nie wiem, gdzieś po trzynastej, może koło czternastej, coś takiego. Także dzisiaj ten, dzisiaj mam gości kolejnych. To są znajomi, znajomi moi, ja w Anglii myśmy się dość długo znali. Także czekam na nich dzisiaj. No, ja tak właśnie patrzę tutaj, że ten, że ta moja broda bardzo fajnie tutaj pasuje do tego, do tego daszku. Czyli to jest takie, Takie wyczucie, to jest takie wyczucie smaku. Takie jak się na przykład ktoś ubiera i tak kolorystycznie sobie fajnie wszystko dobiera, to ja tutaj to dobieram tak, e, tak do, do brody wszystko, że to tak podobnie i tak samo, tak samo wędzarnia. Wędzarnia idealnie pasuje do, do mojej brody. I też takie podobne kolory. Takie... Wędzarnia jest takie bardziej, moja jest taka bardziej biała ta broda, a wędzarnia jest taka, taka bardziej przyżółcona, ale moja broda też jest tu gdzieniegdzie przyżółcona, tutaj troszeczkę wąsy od papierosów, także wszystko jest ten, wszystko jest taka harmonia się, harmonia się tutaj wytwarza, no. Ja jeszcze ten, jeszcze teraz mi taka refleksja przyszła na, odnośnie tego komentarza, co ja mówiłem o tym panu, o tym panu bardzo rozgarniętym, co mówi o, o nas tutaj, tych nierozgarniętych. Ja już gdzieś coś takiego podobnego słyszałem. Słyszałem coś takiego, że ci, którzy opuszczają kraj, to są nieudacznicy. Gdzieś to słyszałem, tylko nie wiem gdzie. Ci, co zostają w kraju, co są w kraju, to są udacznicy, a ci, którzy opuszczają kraj, to są nieudacznicy. Gdzieś już to słyszałem. Na pewno ktoś, ktoś, kto będzie to oglądał, to na pewno mu się też to o uszy obiło.